Cześć, witajcie w GTA Frosted Winter. Poprzedni materiał zaczęliśmy sobie misją od Xiaolonga, na którego to zlecenie zabiliśmy jednego z niewygodnych dealerów. Następnie udaliśmy się na bliźniacze wieże, które po zamachu posłużyły Kolumbijczykom jako miejsce wszelakich transakcji w celu wykradnięcia teczki, prawdopodobnie z pieniędzmi, towarem lub istotnymi informacjami. W kolejnym zadaniu od bossa Jakuzy naszym celem była furgonetka, strzeżona również przez Kolumbijczyków i na jej dostarczeniu do kryjówki zakończyliśmy poprzedni odcinek. Na początku tego odcinka podjedziemy sobie po zadanie od pierwszego z braci bliźniaków, którego oczywiście imienia zapomniałem sprawdzić przed odcinkiem. Muszę się do tego przyznać. Często o tym zapominam, a zawsze właśnie staram się zapamiętać, żeby kurczę sprawdzić, jak on się nazywał, żeby wiedzieć, jak poprawnie się do niego zwracać, no ale bywa jak bywa. Dobra, nieistotne. W każdym razie zobaczmy sobie, co pan Vuauli, tak jak już się przyjęło w poprzednich odcinkach, od nas chce. No okej. Zadanie jest przedstawione w miarę prosto, ale jest jedna taka rzecz, która jest no dość istotna, będzie bardzo ciężka do zrealizowania i właściwie jest to clue <laughs> naszego zadania, a mianowicie to, żeby tego gościa znaleźć, bo jak widzicie, no nie ma go zaznaczonego na mapie. No a jeśli chodzi o samą cutscenkę, to chodziło mniej więcej o to, że jeden z kolegów pana Vuauliego jest uwięziony w samochodzie, gdzieś w Portland, jak zdążył powiedzieć, zanim jego bateria się wyczerpała w telefonie. No i podejrzewam, że będą <laughs> bardzo duże problemy, żeby tego gościa znaleźć. Warto jeszcze dodać, że w samochodzie jest bomba i wypadałoby to zrobić w miarę szybko, żeby po prostu pan, a właściwie kolega pana Vuauliego przeżył. No i dobra, jestem już, jak widzicie, w Portland. Szukam mniej więcej tego samochodu od minuty już, jeśli chodzi o samą Portland. No i powiem wam szczerze, że są tarapaty, bo nawet nie wiem, w jakiej mniej więcej strefie tej pierwszej wyspy, tej pierwszej dzielnicy Nowego Jorku tego całego gościa szukać w tym samochodzie. Nie mam kompletnie pojęcia, gdzie może się chociażby mniej więcej znajdować. Jedyne co zauważyłem, to to, że można sobie chyba kupić firmę taksówkarską w tej grze. No i wcześniej czy później zapewne to zrobimy. No dobra, w każdym razie to też jakby teraz jest mało istotne. Teraz najistotniejsze jest to, żeby tego kolegę znaleźć. Pana Wauliego, zanim wyleci w powietrze. No, także przydałoby się to zrobić. Kurczę, żebym chociaż wiedział, kto go porwał, tak? W sensie, kto tą bombę założył i gdzie mniej więcej ten fakt mógł się wydarzyć, bo jeżeli byłaby to mafia od Dona Salvatora Leona, właściwie że od Toniego Cipriani, bo Don Salvatore nie żyje, to podejrzewam, bym gdzieś w tej <laughs> okolice Marco Bistro, ale tu żadnego samochodu nie ma.
No a jeżeli nie okolice właśnie Marco Bistro, to tak naprawdę wypadałoby w każdą boczną alejkę w Portland wjechać i zobaczyć, czy jakiś podejrzany samochód z gościem w środku nie stoi. No powiem wam szczerze, że się poddałem. Poddałem się, bo jak zobaczyłem ilość alejek, jakie są tutaj, to no w 10 minut nie było szans, żeby się wyrobić. Dlatego też mapka, na której ten, którą znalazłem w internecie właściwie, na której był oznaczony ten cały samochód tego gościa, z nim właściwie w środku, stoi gdzieś tutaj niedaleko, gdzie przyjmowaliśmy zadania od Luigiego w GTA 3. I gdzieś tutaj powinniśmy ten samochód znaleźć. Zobaczmy sobie jeszcze raz tamte alejki, bo tak przejechałem koło nich beztrosko. O, czekajcie, tam jakaś kuruma stoi. No. Jest jakiś koleś w środku. No zobaczmy, czy to jest to. Tylko teraz pytanie, czy ja mam do tego samochodu wsiąść, czy... Żeby on nie wleciał w powietrze zaraz, nie?
Maniac are you? You got your own show. How about letting other people talk
<laughs> Nie, nie mogę. A kto w końcu to...
I'm
A, to Joey jest saperem, no proszę. Czyli przy okazji tej misji mogliśmy odkryć, no, dość taką, myślę, przydatną cechę Joey'a, a właściwie umiejętność. Umie rozbrajać bomby na zawołanie, tylko spojrzy i chyba oczami potrafi rozbroić, a ponadto jeszcze w międzyczasie prowadzić samochód, także nasz protagonist, Boże, co ja dzisiaj... Czy ogólnie mam tak, że często mi się zdarza przejęzyczać, ale czasami aż nadmiernie. No, w każdym razie nasz protagonista w GTA Frosted Winter jest, no, całkiem nieźle wyszkolony i nadałby się nawet do wojska, bym powiedział. Dobra, w każdym razie pozostaje nam chyba tylko odwieźć do kryjówki tego pana. A czy troszeczkę głupio, bo ja nie wiem, jak go się nazywa i tak się do niego zwracam. Pan sobie. Ale wypadałoby jego imię znać, nie? Tylko skąd? No, na tej mapie w każdym razie, którą znalazłem, może wam wstawię do niej... Nie no, w sumie po co? Jeżeli będziecie chcieć, to powiecie. Na tej mapie nie było napisane, jak ten pan ma na imię. I czemu musimy go odwieźć do kościoła? Aha. <laughs> Ogólnie gościu jest księdzem. Znaczy, można było się domyślać, ale w takim razie co robił uwięziony w samochodzie, gdzie była podłożona bomba? <laughs> Nie no, nie mogę. Czasami tak gra mnie to zbraja, dosłownie.
I to nie mówię tylko GTA 3, czy w tym dodatku Frosted Winter, to ogólnie jest cały GTA, tak? No czasami rzeczy są tak, kurczę, totalnie absurdalne, że no w życiu bym się nie spodziewał tego, tak? No dobra, właśnie zapisałem sobie gierkę. No i stwierdziłem, że dla odmiany pojedziemy sobie do drugiego z braci Właulich, do Xiaolonga, dobrze mówię? Co odcinek się chyba was pytam, nie? Tak mi się wydaje, że to jest kurczę Xiaolong. Znaczy pewności nie mam, tak jak już mówiłem chyba ze 100 razy, ale tak sobie przyjąłem. Włauli, Xiaolong i to działa, wiem co i jak. Mam nadzieję, że wy też wiecie, do którego jadę, jak mówię Xiaolonga, do którego jadę, jak mówię Włauli. W każdym razie to są jakieś dziwne chińskie nazwiska, czy tam imiona i ciężko to wszystko spamiętać. Dobra, no ale mało istotne, w każdym razie zobaczmy sobie kolejną misję u pana Xiaolonga. No dobra, czyli naszym zadaniem w tym momencie będzie wysadzenie ponownie kryjówki Kolumbijczyków, w której robią sobie interesy z triadą. Podobno te ładunki wybuchowe, które mają posłużyć nam właśnie w tej misji, znajdują się gdzieś przy metrze i mam. Bardzo dobrze, ładunki wybuchowe mamy. Aha, okej, podniosłem je. No i teraz idź i wysadź fabrykę, więc w takim razie pozostanie nam dostać się chyba do Portland, z tego co widzę. Tylko teraz pytanie, czy ten tunel umożliwi nam to. Z tego co widzę tak, tylko bardzo trzeba uważać na jeżdżące tędy metro, żeby za chwilę nas nie zmasakrowało. A widziałem, że no wcale tak rzadko te metra tutaj nie jeżdżą. No właśnie. No zdążyłem powiedzieć. Nie, poważnie, jeżeli gracie i robicie tą misję, to trzeba... O, jeszcze... Kurczę. Ale te samochody w ogóle, czy to w GTA 3, czy w tym dodatku są piekielnie słabe. Są po prostu tak słabe, że parę razy czasami wystarczy się zderzyć, czy to ze ścianą, czy z innym samochodem i one wybuchają po prostu w trybie natychmiastowym. Także bardzo trzeba na to uważać. No i dobra, jesteśmy w Portland. Jesteśmy w Portland, musimy udać się do fabryki ryb, z tego co mi się kojarzy, tak? Fish Factory, tak mi się wydaje, że tak było w cutscence. No i podłożyć oczywiście ładunki wybuchowe i ją następnie wysadzić, ale to za chwilę, najpierw musimy tam trafić, co nie będzie oczywiście trudne, bo mamy to zaznaczone na mapie. Gorzej było przy poprzedniej misji, na szczęście wam powiem, bo to jest tak mało znany dodatek, że bałem się, że nic takiego nie znajdę i będę musiał faktycznie z 5 razy tę misję powtarzać. Jeszcze policja teraz będzie mnie gonić. Z 5 razy tę misję powtarzać, żeby właśnie znaleźć tego Tego koleżkę od Wauliego. Dobra. Wykombinowałem sobie, żeby zajechać do tej fabryki od tyłu. Tylko że nie wiem, czy to był dobry pomysł ze względu na tony śniegu, które tutaj się znajdują i po których się nie da jechać. No ale przy okazji przed naszymi oczami znajduje się Statua Wolności teraz, więc ładny widok chociaż. No i z tego co widzę w ogóle to moje skradanie się do niczego nie przyda, bo raczej wejść od tyłu do tej fabryki nie można. Trzeba tutaj bardziej od frontu celować. Dobra, mamy pierwszego. Czy ta brama skanuje, czy nie? Bo ściana na pewno nie, ale brama też nie? No bez jaj, poważnie? Zobaczymy ze snajperki, czy da radę. A ze snajperki działa, no to bardzo dobrze, tylko wypadałoby celować w głowy, bo tak to będziemy musieli poświęcić dwie kule na to, żeby jednego kolesia wyeliminować. Chyba. Oj, chyba niestety tak. Myślałem, że to był przypadek, ale jednak trzeba będzie im celować w głowy. Także troszeczkę ciężej. Dobrze, że się nie ruszają. Tamci w ogóle na luzaku sobie idą. Dobrze, że w ogóle nie zauważyli, że jakiś snajper rozwala Kolumbijczyków. Idą sobie na totalnym luzie. Ale czemu to nie skanuje? Znaczy w ogóle spoko, jeżeli jeszcze nie skanowałoby i ze snajperki i z kałacha, to by było całkiem spoko, <laughs> ale ze snajperki ok, a z kałacha już nie. Co oczywiście, szczerze wam powiem, jest udogodnieniem dla nas, bo oni w takim razie nas nie mogą załatwić, a my ich możemy bez problemu sobie tu ze snajperki, więc całkiem to jest spoko rozwiązanie dla nas właśnie. Ale powiem szczerze, że bardzo ciężko mi się gada, bo mam taki ból gardła, że... Dobra, i ostatni. Że ledwo co mogę z siebie jakieś tam słowo wykrzesać. Co chwilę muszę brać łyka jakiegoś napoju, bo naprawdę jakaś taka susz w tym gardle nieprzyjemna. I średnio się z takim czymś mówi. Dobra. W każdym razie brama, mimo to, że ich chyba wszystkich już unicestwiłem, to nie chce się w dalszym ciągu otworzyć. Mam pomysł, tylko czy to zadziała? Żeby wskoczyć tutaj i potem... Aha. Teksturka, to się nazywa. Tekstura, która jest w ogóle nieinteraktywna, że tak powiem, o. No dobra, spróbujemy z wykorzystaniem Sentinela przeskoczyć tę ścianę. Podjadę sobie nieco bliżej, potem wskoczę na Sentinela. Najpierw sobie... A, i jaka szkoda, myślałem, że będę mógł sobie ich wyeliminować, ale jednak nie. Tak, podjadę sobie tym Sentinelem bliżej ściany i spróbuję ich... Spróbuję przeskoczyć tę ścianę i ich wyeliminować. No dawaj, Joey, come on. Dobra, jakoś się udało. O, jaki ładny strzał mi wyszedł. Przez przypadek, co prawda, ale ładny.
Przeładowanie. Nie, szczerze wam powiem, że to jest nieco wkurzające z tym przeładowaniem, znaczy z tym celowaniem, ale trudno. No coś się zacięło, nie wiem co jest, ale okej, nieważne. Dobra, mamy kolejnego. Kolejnego. O, ta broń jest taka... Ten tag na dystans, no powiem wam szczerze, zadaje bardzo słabe obrażenia. Bardzo słabe. Dobra, okej, udało się i spróbujmy sobie ten ładunek tutaj gdzieś podłożyć, tylko gdzie? O, dobra, mamy. A, tylko nie no moment, mi się nie wydaje, żebyśmy w tym dodatku tę fabrykę wysadzali. Pamiętacie taki moment? Nie kojarzę w ogóle. W GTA 3 to owszem, ale w GTA Frosted Winter już niekoniecznie. No dobra, w każdym razie ładunki podłożone. Teraz jeszcze tutaj z przodu i powinno to wystarczyć. Dobra, everything will explode any second, więc musimy stąd się uwijać. Chyba na jakąś tam odpowiednią odległość. No właśnie, okej. No i 10 tysięcy. Ostatnio w ogóle ta taka suma pieniędzy, właśnie 10 tysięcy, jest bardzo popularna. I to wśród pierwszego, jak i wśród drugiego z braci. Ale nie narzekam. 10 tysięcy to jest całkiem sporo jak za takie zadanie, więc jest jak najbardziej okej. Dobra, jadę sobie zapisać gierkę i widzimy się na kolejnym zadaniu. No dobra, gra zapisana i jedziemy po kolejne zadanie od pana Włauliego. Zobaczmy, co tym razem będzie od nas Yakuza chcieć. Będzie właściwie chciała od nas.
This is Andy.
Mam nadzieję, że to nie będzie zbyt wymagająca misja, bo już parę z nich dało mi ostro popalić i zacząłem bardzo doceniać właśnie te prostsze misje w nowych częściach GTA, bo niektóre w tym momencie no zaszły mi dość mocno za skórę w GTA Frosted Winter właśnie. Dobra. Zadanie jest dość takie no nietypowe jak na razie, bo to nie my będziemy oprawcami, tylko oprawcą będą nasi rywale właściwie, ponieważ porwali oni dziewczynę, pana Włauliego. Szczerze wam powiem, że mam taką jedną myśl, skoro ta dziewczyna pewnie też jest z Jakuzy, to mam taką jedną myśl gdzieś tam z tyłu głowy, kto to może być. No wy też chyba się domyślacie, że to może być oczywiście Asuka, także za chwilę się o tym przekonamy. Jedno, co mnie tylko ciekawi, to to, że Asuka chyba była O, lesbijką. <laughs> Ale tak a propos, nie? Możliwe, że była biseksualna, miała normalnie chłopaka, ale również z tą Marią coś tam świrowała. Dobra, w każdym razie pewnie dowiemy się tego za chwilę. Dobra, Asuka najprawdopodobniej, znaczy nie wiem, czy to będzie Asuka, tak domniemam, znajduje się w metrze. Tak, znajduje się w metrze przy lotnisku i stwierdziłem, że fajnie będzie, a przynajmniej ciekawie będzie, jeżeli zaatakujemy to przejście z powietrza. Jestem ciekaw, czy oczywiście mi to wyjdzie, bo to też jest jedna wielka zagadka. W każdym razie ten lot Dodo układa się całkiem, całkiem dobrze. <laughs> Nie, no, bez jaj. Jeszcze, no nie, no Joey, proszę cię, proszę. Cud. <laughs> Nie, to nie mogę. Znaczy ogólnie cały pomysł z zaatakowaniem z powietrza był całkiem spoko. Znaczy mogło to wyjść całkiem, całkiem efektownie. Nie wiem, czy efektywnie, tak? Ale efektownie. Aczkolwiek no straciłem troszeczkę panowanie nad samolocikiem, no i sami widzieliście, jak to wyglądało. No dobra, w każdym razie pojedziemy sobie <laughs> normalnie od frontu i spróbujemy po kolei tych Kolumbijczyków rozwalić. Trochę moim zdaniem jest to słaba kryjówka, biorąc pod uwagę to, że jest tu sporo policji i ogólnie sporo ludzi, ale każdy robi wszystko po swojemu, nie? Co? Ale oni są w ogóle strasznie celni, mnie to przeraża czasami. No patrzcie, co się dzieje, nie? Za chwilę zginę, jak nic. Dobra. Tutaj mamy... Tak, to jest Asuka jak nic, nie? Widzicie? Mi się wydaje, że to jest na 100%... O, jeszcze tutaj by mnie ten załatwił, jakbyś teraz wychylił. Mi się wydaje, że na 99,9% jest to Asuka, także... Ej, on mnie trafił? Za 4 HP, czy mi się wydawało? Czy ja miałem 64? <clears throat> Nie, bo mnie to naprawdę zadziwia, jak celni oni są. Jak naprawdę potrafią szybko mnie namierzyć i oddać naprawdę celną serię, ale... No dobra, nieistotne jakby. Tam jest ich dużo po drugiej stronie. Tutaj mamy Asukę. Teraz tylko, żeby Asuki właśnie nie ustrzelić. Mam 23% zdrowia. Czyli ogólnie w każdej chwili jakieś dwa strzały i ginę, także... Muszę uważać. Nie wiem, czy teraz nie wyjmę snajperki, bo na pewno byłaby dużo celniejsza niż AK. Chociaż AK jest no dość takie... Dość dobre, jak widać póki co. No, no, no. Troszeczkę w lewo, okej, udało się. Tam jest kolejny jeszcze. I tam jest jeszcze kolejny. Aha.
No i to jeszcze dwóch. Teraz pomału, żeby tylko mnie żaden z nich nie trafił, bo naprawdę mało brakuje do tego, abym zginął. Tutaj już raczej nikogo nie ma i mam nadzieję, że faktycznie tak jest, także bierzemy Asukę i lecimy dalej. Dobra. Oj, teraz tylko pytanie, czy tam na górze z powrotem nie będą, czy nie. I to jest też wkurzające, że... No co ona robi, no come on. No dawaj. Dobra. Po schodach ładnie i będzie wszystko, wszystko pięknie, okej. <laughs> Nie, no to jest niesamowite. Znaczy, jeżeli wiecie, że taka misja, że już faktycznie raczejśmy ich wszystkich wyeliminowali i tu nam nic nie zagraża, to wszystko w porządku, tak? Ale w momencie, kiedy będzie jakaś misja na czas, albo nie wiem, jeszcze będzie 20 przeciwników do wyeliminowania, to mogą być całkiem spore problemy. I takie coś może być piekielnie irytujące, dlatego też póki co to jest śmieszne, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać na późniejszych etapach rozgrywki. No i dobra, jestem już na Stoughton, jadę Infernusem. Infernus ma w ogóle to do siebie, że strasznie mu dupę zarzuca. <clears throat> W momencie, kiedy skręcamy, to no widzicie sami, jest bardzo jakby takim ciężkim samochodem do opanowania. Jeszcze przejechałem policjanta, na szczęście jestem już praktycznie na miejscu, także <laughs> nic mi nie grozi. Aczkolwiek gdyby to było na początku, to mogłoby być różnie. No dobra, dojeżdżam na miejsce i mam nadzieję, że to już będzie koniec misji. No kurczę, powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że to będzie jednak... Znaczy spodziewałem się, że to będzie Asuka, ale nie spodziewałem się, że to będzie, w sensie, będzie dziewczyną tego całego Wauliego, tak? No dobra, okej. A właśnie, bo też istotna rzecz, której wam nie powiedziałem. Tutaj mogę sobie przyjść w każdej chwili, gdy będę potrzebował i wziąć ze sobą członków Jakuzy, żeby tam na przykład mi pomogli w jakimś zadaniu chyba też, nie? Tak mi się wydaje, że jeżeli z jakimś tam zadaniem będę miał problemy, to mogą mi w każdej chwili pomóc. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o ocenie, ale ja już się będę z wami żegnał, także trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!